А я встала з ліжка п'ятнадцять хвилин тому.
Cześć! Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia vloga. To jest pierwszy vlog na tym kanale. No i zapytacie mnie, dlaczego mam to oglądać. Podam Wam trzy powody. Pierwsze jest to, że na przykładzie mojego życia będziecie mogli się nauczyć nowych wyrazów. Drugie, film jest w całości po polsku, więc na pewno poprawicie swoje umiejętności rozumienia języka polskiego ze słuchu. No i jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda wesele w Polsce, to oglądajcie do końca, ponieważ byłam, widziałam i chcę Wam o tym opowiedzieć. A teraz zaczynamy.
Zazwyczaj budzę się o dziewiątej, ale nie dziś, więc od razu lecę na spotkanie z zespołem. Co robimy na tym spotkaniu? Planujemy, wyznaczamy priorytety, omawiamy zadania oraz zaczynamy ten dzień.
Plan na dzisiaj. Najpierw praca, później zabranie walizki oraz drogę do Warszawy, ale oczywiście, że bez śniadania nic nie będę robiła, więc chodźmy najpierw zjemy.
Ale oczywiście, że zabrakło mi niektórych produktów, więc musiałam jeszcze wyskoczyć do sklepu. Moje ulubione oraz dość łatwe do zrobienia śniadanie. Podsmażamy chleb, smarujemy go awokado, a na górę dajemy jajko sadzone. Mmm, pychota. W międzyczasie wzięłam prysznic, smaruję swoją buzię kremem oraz myję zęby. No i przechodzimy do tej części, gdzie pracuję. Akurat w ten dzień, kiedy nagrywałam vloga, zaczął się nowy kurs języka polskiego, więc możecie sobie chwilę podglądać, jak rozmawiam ze studentami.
Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie je tutaj, dziewczyny na pewno pomogą.
No i już w pociągu zaczęłam montować ten vlog, który teraz oglądacie. Droga zajęła jakieś trzy godziny, już jestem w hotelu, no i oczywiście najpierw trzeba sprawdzić hotelowe łóżko.
Po co przyjechałam do Warszawy? Tak naprawdę, żeby się tutaj przespać, ponieważ jutro rano mam kolejny pociąg do innego miejsca i jadę do swojej kuzynki. Ona bierze ślub i ja nawet będę świadkową, więc jeżeli coś się uda nagrać, to na pewno wam pokażę.
Okej, w tym momencie niestety kończy się część vlogowa, bo niestety nie udało się nagrywać w trakcie wesela, ale chętnie Wam opowiem, jak to wygląda w Polsce, czym to się różni na przykład od wesela w Ukrainie. Ale najpierw opowiem troszeczkę o teorii, <laughs> co to znaczy. W Polsce istnieją różne rodzaje ślubów. Najważniejsze zapamiętać taki wyraz wziąć ślub albo brać ślub. I w Polsce można wziąć na przykład ślub kościelny albo też cerkiewny, w zależności od wyznania, i też może być na przykład ślub cywilny. Same nazwy nam podpowiadają, jaka jest różnica. Ślub kościelny jest oparty na wierze. Ślub cywilny już bierze się w Urzędzie Stanu Cywilnego i tutaj jeżeli małżeństwo chce, żeby ich związek był formalnie uznany oraz ważny w świetle prawa cywilnego, no to wtedy biorą ten ślub cywilny. Ale na przykład jeżeli chcemy wziąć i ślub kościelny, i cywilny, co wtedy robimy? Wtedy taki ślub nazywa się konkordatowy. Bierzecie ten ślub w kościele, ale tutaj już w wyniku tego ślubu, który nazywa się konkordatowy, zostajecie małżeństwem i w świetle prawa polskiego, i kościoła katolickiego. Ja byłam na ślubie cywilnym, on wyglądał naprawdę bardzo podobnie do tego, co widziałam w Ukrainie. Dla mnie jedyną różnicą było to, że państwo młodzi nie mówią tak, nie, tam chcę zostać mężem czy żoną, tylko wygłaszają przysięgi, powtarzając za panią z urzędu. Po ceremonii ślubnej pojechaliśmy do domu, gdzie na parę młodą już czekali goście oraz rodzice, którzy powitali ich chlebem i solą. Też para młoda wypiła szampana, rzucili kieliszkami, żeby te się potłukły, czyli prawdopodobnie mi się wydaje, że jest to tak samo jak w Ukrainie. No i dalej zaczęła się już ta część typowo imprezowa. Ja tak naprawdę byłam ciekawa, czy śpiewają w Polsce też piosenkę, no u nas śpiewa się Hirka Jawoda, czy jest coś takiego w Polsce? Okazało się, że jest, tylko brzmi to troszeczkę inaczej. Polacy śpiewają gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili, bo nam dzisiaj państwo młodzi jej nie osłodzili. Podobnie, po prostu trzeba się tego nauczyć przed weselem. Też z takich rzeczy bardziej tradycyjnych było dawanie prezentów, ponieważ goście dawali prezenty parze młodej, para młoda dawała prezenty rodzicom, by wszyscy wymieniali się prezentami, ale też tutaj trzeba pamiętać, że to był ślub cywilny, a dopiero we wrześniu czeka na tę parę młodą ślub cerkiewny I już wtedy będzie taka większa impreza. Ale i tak świetnie bawiliśmy się w domu, goście śpiewali piosenki, co ciekawe, znali bardzo dużo ukraińskich utworów. Myślę, że to jest z tego powodu, że rodzina pana młodego mieszka na Podlasiu, to jest tu. I dlatego znają tak dużo akurat ukraińskich piosenek, też używają ukraińskich słów, więc było to naprawdę bardzo miłe. No i to chyba wszystko, co chciałam Wam opowiedzieć. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę oraz będę czekała na Wasze komentarze, czy byliście kiedyś na polskim weselu? Może, jeżeli tak, to co Was tam zaskoczyło? Jeżeli chcecie codziennie uczyć się języka polskiego, to zapraszam Was na Instagram Polski Online. Jest tam naprawdę bardzo dużo informacji do nauki polskiego. I na dzisiaj to chyba wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!